Czy zatrzymanie Buddy to sprawa polityczna? W poniedziałek doszło do zatrzymania popularnego youtubera Buddy, a we wtorek wraz z 9 innymi osobami usłyszał zarzuty. Jak podaje Onet, na ostatniej akcji w internecie Kamil L. zarobił 50 milionów złotych. YouTuber miał planować wyjazd za granicę, ale służby ubiegły jego ruch i dlatego w poniedziałek doszło do zatrzymania. Jednak wokół sprawy już teraz zaczęło się mnożyć coraz więcej kontrowersji i pytań, czy ma może ona drugie dno. Oliwy do ognia dolał poseł Prawa i Sprawiedliwości Łukasz Mejza, który z mównicy sejmowej nawiązał do zatrzymania youtubera.
Cała nasza ojczyzna żyła jednym tematem, zatrzymaniem jednego z najpopularniejszych polskich influencerów, zatrzymaniem Buddy. Ja nie mam wiedzy co do meritum, czy to zatrzymanie było słuszne, czy nie było słuszne, natomiast chciałbym zwrócić uwagę na czas tego zatrzymania i na sposób zatrzymania tego popularnego polskiego influencera, na teatralność tego, co miało miejsce. Szanowni Państwo, zauważyliście to, że od kiedy zatrzymano Buddę, nie mówi się w polskiej przestrzeni publicznej o niczym innym, jak tylko właśnie o tym. Nie mówi się chociażby o 49 centrach dla migrantów budowanych przez Donalda Tuska za 432 miliony. Nie mówi się o rekordowym długu i deficycie, czyli o totalnej demolce naszego kraju. Nie mówi się o skandalicznym zachowaniu posłów Platformy, czyli o Kindze Gajewskiej i Arkadiusze i o jej mężu. Szanowni Państwo, proszę się zastanowić, czy to nie są tematy zastępcze, dlatego że rząd Donalda Tuska nie jest w stanie Polakom dać chleba, więc próbuje nadrobić to igrzyskami.
Czy sprawa może mieć drugie dno? Już w poniedziałek śledczy informowali, że ich działania nie ograniczały się tylko do Warszawy, ale prowadzone były także w województwie małopolskim, śląskim i podkarpackim. Wówczas do sieci zaczęły trafiać filmiki pokazujące lawety wywożące z różnych posesji luksusowe, sportowe samochody. W trakcie czynności zabezpieczono mienie należące do podejrzanych na łączną kwotę około 140 milionów złotych, w tym 51 samochodów, nieruchomości, a także dokonano blokady środków na rachunkach na kwotę ponad 77 milionów złotych. Mogliśmy później przeczytać w komunikacie Prokuratury Krajowej. Część samochodów, które teraz stoją na policyjnych parkingach, miała należeć do Buddy. Jednak do sieci trafił filmik, na którym widać, że auta należące do popularnego youtubera znikają z parkingu. Wokół sprawy narastają kolejne kontrowersje, a wśród fanów Buddy mnożą się teorie na temat prawdziwych przyczyn zatrzymania. Ludzie w sieci wyrażają dla niego poparcie i organizują się licznie pod aresztem śledczym w Szczecinie i Nowogardzie. Do internetu trafia coraz więcej filmików, na których widać, jak wspierają swojego idola.
Dawaj jeszcze raz. Panowie policjanci, dajcie nam tylko 5 minut, nie przyjeżdżajcie.
Małpy z nocnej jazdy się bawią. Przywitaliśmy Buddę w Szczecinie. Jesteśmy pod aresztem na Kaszubskiej. Pozdrawiamy wszystkich. Spierdalamy zanim nas zgarną. Pozdro.
Budda mógł wiedzieć o zaciskającej się wokół niego pętli i dlatego odszedł z YouTube'a lub po prostu chciał zacząć inne życie z dala od internetu. Na pewno cała sprawa jest bardzo podejrzana i w momencie, gdy mówią o niej posłowie w Sejmie, to zaczyna nabierać politycznego charakteru. Na ten moment wobec czterech podejrzanych, w tym Kamila L., skierowane zostaną do sądu wnioski o zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Wobec pozostałych zatrzymanych zastosowano środki o charakterze wolnościowym w postaci dozoru policji, zakazu opuszczania kraju oraz poręczenia majątkowego. Jak potoczy się dalej cała sprawa? Czy może mieć ona charakter polityczny? A może popularny youtuber rzeczywiście ma coś za uszami? Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. A my będziemy śledzić sprawę na bieżąco.